Mhm.
I to jest w ogóle dla mnie, dla mnie ciekawe. Natomiast jestem bardzo świeżo, bo się przygotowywałem do wykładu po lekturze Cialdiniego, nawet o tym rozmawialiśmy, czyli Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka.
Mhm.
To, to nowsze wydanie niż legendarna książka Wywieranie wpływu na ludzi. No i tam jest trochę badań podanych, z których ja sobie nie zdawałem sprawy. I muszę przyznać, że akurat idea owocowych czwartków jakby do mnie, wiesz, trafiła i to mnie walnęło w głowę. Że to ma sens. Bo wykorzystujesz zasadę wzajemności.
Opowiedz mi o tym. A, czyli chodzi o regułę wzajemności, no tak.
Chodzi o regułę wzajemności. To znaczy, jeżeli robisz drobne gesty, które teoretycznie nie mają znaczenia, a potem się okazuje, że jednak mają, że twoje zaangażowanie rośnie.
Mhm.
I tu nie chodzi o to, czy to jest benefit, który ty, którego ty oczekujesz, czy nie, tylko to jest coś, co pracodawcę mało kosztuje, a nagle się okazuje, że on otrzymuje duży zwrot.
No tak, ale zobacz, Marcin, jak, yy, bo mówisz tu o pewnych subtelnych formach wywierania wpływu, tak, co do których skuteczności nie mamy wątpliwości, bo obaj się naczytaliśmy badań, a że jesteśmy empirykami, no to mamy do tego <laughs> zaufanie po prostu, co zostało wykazane.
Tak.
Ale jak wrócimy do statystyk, które podałem na początku tej rozmowy, to być może zwróciłeś swoją uwagę, także notując,